czterysta sześćdziesiąt pięć kapsli mam, więc teraz czas je wydać. O, kwatery mieszkalne. Proszę bardzo. <laughs> Od razu, Emi. Kogo ona mi przypomina? Z filmu. Ale jakiego? Ha. Kurczę, taka charakterystyczna postać. No dobra, nieważne. Teraz. Arkadiusz Wróbel. Wilku, jak się urodzi dziewczynka, daj jej imię Barbara, a chłopcu Arek cztery. Więc jest dziewczynka, proszę bardzo, Barbara. No tak, Bara. <laughs> To też by pasowało do tego schronu. Bara, Bara. Tak, tak, tak. Wątpię, czy istnieje w Polsce jakakolwiek Barbara, która nie spotkała się z tym żartem. Vernitrax Shaw i Francesca Barton. Barbara Barton. Okej. I mamy jedną skrzyneczkę. Proszę bardzo. Co tam w środku? Woda. To się akurat przyda tym razem. Kapsle i... Uuu, siła plus siedem. Wdzianko komandora. Jeszcze Johnny Cox. Dokoksowany. Szczególnie wytrzymałość. O, ho, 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 ho. To może on poleci w takim razie gdzieś? Chodźcie wy tutaj w ogóle. <laughs> Pilot. No, no, no. Tutaj się udało. No tak, w końcu nasza panna tutaj jest. Joyce Bowman. Wdzianko komandora. Wasteland Gear weź. Do siły masz, do agility i do szczęścia. Kurczak, to jest plus dwa i plus dwa, no to nie wiadomo komu to dać. Wytrzymałość. W sumie... Ej, ja tobie mógłbym dać teraz do szczęścia więcej i cię wysłać. Ale jeszcze zobaczmy tutaj naszą pannę Annę Hill. Ona ma chyba więcej z tych, tych statystyk. dziesięć, dziewiętnaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia dziewięć w sumie.
Tutaj gorsze sumowanie, powiedzmy dziesięć, czternaście, dziewiętnaście, dwadzieścia cztery, i jeszcze cztery, czyli dwadzieścia osiem. Aha, oni po prostu mają dwadzieścia osiem na starcie i jakoś tam rozdzielone. A ja u Anny zwiększyłem coś tam. Wytrzymałość? Wytrzymałość chyba. Dobra, w takim razie Anna jednak poleci, ponieważ... Zaraz wytrzymałość. pięć plus dwa. Wytrzymałość siedem. To jednak poleci Johnny Cox. A Anna będzie tutaj siedziała i pomagała w nowych dzieciach. W sumie Johnny Cox też by się przydał do tego celu. Ja zostawię na razie Johnny'ego Coxa. Niech tutaj będzie. Szczęście większe? Czego potrzebujesz do robienia dzieci? <laughs> Rozebrać się. No jasne. To może Joyce Bowman zacznie u nas w taki przyjemny sposób? No tak! Krypta sześć dziewięć, jak można inaczej zacząć tutaj? Jak nie od kopulacji. Okej, w takim razie Anna. O! Powoli, powoli. Nie, na sam koniec ją wyślę. Na samiutki koniec. Tak, bo pozbieram jeszcze wtedy rzeczy. Ile mamy? dwadzieścia trzy, to jeszcze jest troszeczkę miejsca, no dwa chyba. A tutaj nie ma więcej na Radaway'e. Tak? Tak. Więc zbliżamy się do maksimum. Bardzo szybko. Rush, nie opłaca się. O! Zwiększony specjal. dwieście za to dostaniemy. Hmm. Mogę z tego zrezygnować i zobaczymy. No bo na pewno teraz tego nie zrobię. Może być coś trudniejszego z kolei. Ale ja jeszcze dosyć szybko będę tutaj przychodzić. <laughs> Trudna sprawa, ponieważ ja jeszcze dzisiaj zamierzam trochę później grać, więc jeszcze dzisiaj będę mógł zrezygnować z czegoś jednego. Ta... Zostawię to. Siedem miejsc, bez problemu tutaj będę miał. A że z dwójki na trójkę to w jakieś dwie godziny się zwiększa, to na pewno wtedy zwiększam wszystko. Okej. Tutaj, tutaj już leci flircik. Dobra. Co dalej? dwieście dwadzieścia sześć. Więcej dzieci? Mamy pięćdziesiąt cztery max. Dobra. Tu jest kopulacja. Trzeba wskrzesić Johnny'ego Coxa i zawrócić. Tak, więc kasa na to będzie potrzebna.
Woda. Dawajcie. Super. Okej. <laughs> Z tego co widzę, ja mam teraz bardzo mało wody i teraz dużo jeszcze dzieci. Będę potrzebował chyba zrobić sobie lekką przerwę od ro- robienia dzieci na masę. Troszeczkę oczywiście będzie. Spójrzcie, jaki bouncing już. Mm, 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 mm. <laughs> Jak ja to lubię. Już! Szybcy są! Zróbcie mi czworaczki. Postara się, Johnny. Ale czy buziek nie ma przypadkiem tu teraz więcej? Nie, czasami są i trzy naraz. Okej. Dobra. Są i kapsle. Dawajcie więcej tych kapsli. A właśnie. Aha, ja nie mogę w momencie, kiedy już coś wyprodukują, jeszcze dać im wdzianek, bo już za późno. Więc nasz rozpłodnik to tutaj będzie Johnny Cox. <laughs> A ty, Joyce Bowman, co możesz zrobić? Masz troszeczkę siły, troszeczkę wytrzymałości. Najlepiej w takim razie chyba ciebie wysłać tutaj gdzieś. Percepcja. Pokój do percepcji by się przydał. Na przykład tutaj. Tak czy siak będę musiał rozwalić jakiś głaz. To. Super. dwieście dwadzieścia pięć. Nie dało się go po prostu wynieść. Hmm. Szkoda. Dobra, w takim razie ciebie wyślę do siły. Tak? Bo co jeszcze? Agility. Charyzma. Siła niech będzie. Jest woda. I energia. Johnny Cox. Anna Hill? Nie, nie wyślę jej wtedy. Dobra, ile wam to zajmie? piętnaście sekund. Mm, to zaraz wyślę Annę. Dobra, co ty tutaj masz? Ja ci to zrzuciłem z ciebie. Siła plus dwa, agility plus dwa, szczęście plus jeden. Tutaj komuś dam. Donaldowi. Może być. No. I teraz już nie mamy miejsca na więcej stimpacków. Tak, dwadzieścia pięć max. No właśnie, tutaj nie ma... jedenaście? Skąd?
Mm. Okej. Okay. Dobra, w takim razie wysyłam ją. Dobra. Aha, wytrzymałość plus dwa. Inteligencja plus dwa, szczęście plus jeden versus wytrzymałość plus trzy. Może być, chociaż siła plus siedem też wygląda nieźle. Muszę komuś dać tutaj już. No dobra, niech zostanie. Jest wytrzymałość w tym. Coś jeszcze? No tak, wszystkie stimpaki. Szybciej klikać się nie da niestety. Dobra. Eksploracja. Jazda, Anno. <laughs> Anna jest tutaj tylko duchem <laughs> przez chwilę. <laughs> Wyglądało to jak teleportacja. Najpierw dusza się teleportuje, powiedzmy. Właśnie z tym nigdy nic nie wiadomo. A potem reszta. Okej, to jest trochę depresuj- depresujące. Dobra. dwadzieścia dziewięć kasy mam, super, jestem spłukany. Mogę sobie kupić obiad. Razy dwa, może. Nie, no tak. <laughs> Tutaj za darmo dają. Powiedzmy. Trzeba zrobić swoją dolę. Okej, Johnny Cox nic nie robi? Niech robi dzieci. W takim razie tutaj jest fajna atmosfera na robienie dzieci. Komu dam taką okazję? Dennis Peterson znowu? Dużo percepcji. Kto ma tutaj dużo wszystkiego? Denis ma dużo. Dawaj. Aha, jeszcze tutaj potrzebuję zboostować. Yy, to może zły pomysł teraz? Dawaj tutaj na chwilę. O. Nic nie zmalało. Chyba. Dawajcie, dawajcie. Coś tam płonie. Level? No i dobra, z tymi kapslami się powoli zbliżamy. Dzieci sobie chodzą, a nie psocą. Raj! <laughs> Okej. To tutaj ja w takim razie odeślę jedną osobę do drugiego pokoju. Kogo? Cztery, dwa. O, będzie balans. Siła. Ty jeszcze nie masz, Emilsonie. No to będziesz komandorem. jedenaście. Nice. Dawaj, Denis. Tutaj jeszcze. Rush. Super. Radrołcze. A jak tam tutaj? Godzinka piętnaście minut. No dobra, to Denis, wracaj. I tak. Okej, mamy dwie ciąże. Może być. Jeszcze prawdopodobnie będzie jedna osoba tutaj. Oj tak. W sumie wy też możecie zrobić jakieś dziecko. Czemu nie? Będzie dużo charyzmy. No właśnie. Szybko wam pójdzie. Okej, raszować. Moja nowa rezolucja. Dalej, dalej, dalej. No. Świetnie. Jakby przynajmniej jakiś achievement był. Achievement. To raczej cel. Daily goals. Objectives. No, cele. Dawajcie, dawajcie, niech się uda. Super. Teraz lecę dalej. Power Station. Sami wojskowi. Świetnie. Aha. <laughs> O, rodzina. No nie, no nie. Okej. A właśnie. Ja tutaj proponuję zrobić coś takiego. Vernitraxowi dać zbroję komandora. Zbroję. Mundur. A tutaj dam. O.
No i git. Jak tam? No, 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 raz, raz, raz. trzydzieści cztery procent. Jechać z tym. Super. <laughs> Tylko dziurki nie zróbcie w podłodze. Bo woda się zanieczyści. A właśnie, ja tutaj być może właśnie mam napromieniowanie. Pewne. Reaktor jądrowy. Trochę mało tej wody tutaj. Ale żeby nie przeciekało nic. Dawajcie tą świnkę zabić. <laughs> O. A właśnie, mogę coś tutaj budować? Chyba nie. Generalnie teraz nie mam kasy. Jedziecie dalej. No, czyli z wodą już stoimy. Jeszcze tutaj raz. pięćdziesiąt cztery procent. Ryzyko. Mm, super. Jeszcze zaryzykuję raz. Radrołcze. Ua, dużo życia im zeszło. Co tam? Y, aha, kryzys był. No jasne. I wróciliście znowu. W takim razie ty się wracaj. A nie, ty będziesz pracowała... A, dobra. To ja w takim razie wyślę ciebie potem tutaj. Jeszcze raz. sześćdziesiąt cztery procent na fail. No i udało się. Okej, już więcej nie testuję. Szczęścia. <laughs> Świniaki. <laughs> Zaraz tu jadalnia jest obok. Wrzucać je! <laughs> O nie! Mało H P. Fu. No dobra. Więc tutaj już zaciążyła. Denis, byłaś tutaj. Proszę bardzo. O, kobieta teraz mówi. Świetnie. I tak, woda. pięćdziesiąt osiem procent, nie ma sensu. Tutaj trzydzieści dziewięć procent. Jedziemy. Sfailowane.
Cóż. Ej, poćwiczcie od razu. Dawaj, dawaj. Wilczku. Dawaj. Mm. Jak tam? <laughs> Przynajmniej to, co było w lodówce, już jest gotowe do spożycia. <laughs> Aha. To pójdzie chyba szybko. Okej. dwieście dziesięć kasy. Dużo mi brakuje. Ale już raszować wiele więcej się nie da. Okej, na szczęście sukces. Jak tam tutaj? Gdzie ja mogę jeszcze raszować? Wytrzymałość ci się przyda. Zostawiam cię tu, Kathleen. Okej, a tu? trzydzieści sześć procent. Hartes. Nie masz dużej inteligencji, myślałem już, że dlatego tutaj chcesz mieć zestaw chemika. Jeszcze raz. No i super. A jak to? Czyli widać, że te pokoje już się zresetowały. pięćdziesiąt procent. Ten jeszcze nie. Ale niedługo się zresetuje. Tutaj jeszcze nie raszowane. Jest. No. Dawajcie. Super. Teraz tutaj kogoś wysłać na mały rush? O, chyba to słabo wyjdzie. A właśnie. Ja mogę tu jeszcze przywdziać formalne wdzianka. Tak? No i dawajcie. Halo? czterdzieści osiem procent, niewiele pomogło. Ale udało się. Uuu. <laughs> Do roboty. Też się rozochocili już. Dobra, zabieram ci to. Okej, gdzie jeszcze mogę? Tutaj być może za chwilę. Już więcej nic. Ty gdzie byłaś? Dania Barton? No tak. Tutaj.
A ty, Johnny Cox? Wytrzymałość duża. Może polecisz na krótki dystans. <laughs> Zbroja wędrowca pustkowi. Dam ci jakąś broń. To może gdzieś tam stąd? Nie, słaby pistolecik. Już trochę lepszy, trzy, cztery. dwa, pięć. Co my tutaj jeszcze mamy? zero, trzy. cztery, sześć. dziewięć, dziesięć. O. No. Bierzesz broń w łapkę. Proszę bardzo, shotgun. Pamiętaj walić z bliska. Jeden headshot. I bez głowy. Mógłbym pić Nuka-Colę cały dzień. Oj tak, ja pamiętam jeden taki wieczór, kiedy był... <laughs> było z dolewką Coca-Coli, tylko nie taką dolewką jak w K F C, że do, dolewają ci zlewki innych i to jest bez gazu zupełnie. Tylko z dolewką, naprawdę z dolewką coli. I to przez całą noc po prostu na, na, narkotyzowaliśmy się tak tą kofeiną, że <laughs> lataliśmy i rozochoceni. O, to było ostre. Cała noc dlatego, że to było wesele. Okej, dwanaście steampaków, to nieźle. Dawaj. No, zaraz ciebie znowu wezwiemy, więc nie przyzwyczajaj się tam za bardzo. Ale coś znajdź oczywiście. Myślałem, że już nigdy stamtąd nie wyjdę. Uuu, ten to nawet chce podróżować. <laughs> Jeśli znajdę chociaż jedno pudełko cukrowych bomb, będzie warto. Dobra, to tyle. Chyba, że tutaj jeszcze mogę raszować. A, jeszcze mam kasę na jakieś... No dobra. O, udało się. Mogę go wezwać? Nie, i tak mu się nie przyda. Dobra. W takim razie teraz mogę jeszcze coś wybudować. Co takiego?
Hmm. Nie ma za bardzo co. Bym zbudował coś nowego, tylko że muszę przebić się. Znowu. Sta- A, musimy wskrzesić naszego. No to odkładam kasę. Ta. Ta. Ewentualnie nam magazyn jeszcze będzie. Jak tam? Exploring. Dead na samym końcu? Nie. O. Ralph Hancock, okej. Już myślałem, że tutaj jest dead. Że zmarł permanentnie. Okej, pokój płonie. Szybko kogoś. Proszę bardzo. Uuu, tutaj zazieleniło się przed chwilą. Wyższe morale. Okej. W takim razie jeszcze rozdzielę trochę do boostów tutaj. Kogo? Percepcja. Nie, percepcji to w ogóle nie zboostuję. Heather Curtis. Agility już większa, no to może być jeszcze większa. I tutaj Ruth Pratt też. Dobra, potrzebuję jeszcze dwóch osób do klasy. Ja mam kandydatki. Aha. Co masz lepszego? Wytrzymałość, percepcję? Nie, przydasz się do klasy. <laughs> Potem przydasz się znowu tutaj. A tu wytrzymałość. No to nie ma po co kogo tutaj stąd wrzucać. Jeszcze do siły. Denis? Nie, i tak dużo ma. A, tu percepcja. Przepraszam. Vernitraxa rzucić? Siła trzy. No. Będzie miał jeszcze większą siłę. Uuu, już blisko jest. Okej, będziemy niedługo zbierać w takim razie. Dobra, sześćset czterdzieści. No cóż, zbieramy. To rozdzielone już jest. Wytrzymałość. W sumie mogę komuś jeszcze dać, tylko nie ma za bardzo komu tutaj, ponieważ nie ma żadnych zboostowanych. Nie, to niech tak zostanie. A w sumie, zaraz, rozpłodnik. Gdzie jest nasz rozpłodnik? W sumie Bruce Lee Davidson też by się przydał. Kto będzie jeszcze rozpładzał tutaj? Oczywiście Nathan. Dobra, wytrzymałość. Ćwicz. Ach, no następnym razem, ponieważ masz jeden, więc szybko to zrobisz. Kto jeszcze będzie rozpładzał?
Ty? Trochę intelektu, trochę charyzmy, trochę siły, trochę szczęścia. Ale tutaj nikt nie zrobi stimpaków przez to. Dobra, dawaj! Tyle. Nie ma co się zastanawiać, nie wiadomo ile. Okej. No dobra. No to w takim razie do zobaczenia już niedługo. No i będziemy mieli nowe miejsca na nowe niki wasze. <laughs> Więc piszcie jak chcecie. See ya!